Dobra, to co widzicie tutaj, to jest chyba moje jedno z najbardziej dziwacznych piw. Powiem więcej, jest to <laughs> najdziwniejsze piwo, jakie zacząłem w ogóle robić. Historia tego baniaczka jest taka, że był chyba dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku i jako P S P D, Dolnośląski Oddział Terenowy, jechaliśmy na lotny festiwal piwa, który odbywał się w Oleśnicy. W sensie ten festiwal odbywa się w różnych miastach, w różnych terminach, przynajmniej tak było w zeszłym roku, w tym roku pewnie będzie troszkę gorzej z racji tego wirusa, ale Oleśnica była właśnie gospodarzem jednego z takich festiwali lotnych. No i tam jako P S P D pojechaliśmy, żeby po prostu szerzyć wiedzę i to, żeby ludzie widzieli, że można sobie zrobić piwo samemu w domu. No i żeby jakby podnieść walory naszego stoiska P S P D, no to stwierdziłem, że na szybko zrobię jakąś pokazową, bardzo pokazową warkę. No i kupiłem ekstrakt słodowy, wziąłem jakieś drożdże z lodówki, które miałem i zrobiłem troszkę takiej właśnie brzeczki z ekstraktu. Wyszło około, było tyle, to jest gdzieś pięć litrów, no może tyle, pięć litrów. I wyszło tam to ekstrakt osiemnaście B L G, to była sama woda i sam ekstrakt, taki płynny ekstrakt słodowy. Dodałem do tego drożdże belgijskie, bo wtedy ta końcówka sierpnia to był dosyć taki ciepły, gorący czas, bo naprawdę bardzo wysokie temperatury na dworze, chyba w cieniu było około trzydziestu stopni, w słońcu był po prostu żar. No i zabrałem to do Oleśnicy, ale wcześniej fermentowałem to w tym dokładnie miejscu. No i stało się coś takiego, co możecie teraz zobaczyć na zdjęciu. To po kilku godzinach po prostu zaczęło tak ostro pracować, że część tego wszystkiego wyszła na zewnątrz. Ja musiałem to co chwilę czyścić. No i zabrałem to do Oleśnicy. No i ten baniaczek stał w pełnym słońcu, w temperaturze na pewno, na pewno coś około <laughs> czterdziestu stopni Celsjusza, czyli warunki do fermentacji, przynajmniej tymi drożdżami jakimiś belgijskimi, to chyba jest jakieś mangrove jacki, jakieś belgijskie drożdże, były sucharki, to były zbyt ekstremalne, żeby cokolwiek mogło z tego wyjść. No ale zabrałem z powrotem to piwo i cały czas jest ze mną. Ono na tych drożdżach belgijskich fermentowało sporo czasu. I później stwierdziłem, że dodam jeszcze do tego brety, bo i tak to stoi, no to co z tym robić. Potem już przy zbyt długim, właśnie takiej długiej fermentacji samymi takimi drożdżami Saccharomyces cerevisiae mogłoby nastąpić coś takiego, że byłaby autoliza, no i piwo by z-, po prostu strasznie brzydko pachniało. No i tutaj właśnie z pomocą mogłyby przyjść brety.
które by po prostu dobrały się do tych już martwych drożdży, mogłyby je zjeść i na ich podstawie wyprodukować jakieś ciekawe estry, no i przy okazji też jakieś fenole. No i w tym momencie to piwo ma osiem miesięcy, osiem miesięcy fermentacji, czyli bardzo długo. No i żeby nie, jeszcze tego nie zamykać, no to postanowiłem dodać do tego piwa wiśnie. Wiśnie w postaci mrożonej, czyli podejrzewam świeże wiśnie, zamrożone głęboko. Tu jest ich około trzysta trzydzieści gramów. W tym momencie jest powiedzmy trzy przecinek trzy litra piwa, czyli wychodzi jak nic sto gramów wiśni na jeden litr piwa. Jest to dobra ilość, powinno one już być tutaj wyraźnie wyczuwalne, no bo wiśnie już powiedzmy w około takich dawkach sześćdziesiąt osiemdziesiąt gramów na litr piwa już jest dobrze wyczuwalna. Oczywiście czym więcej, tym charakter owocowy rośnie. No ja myślę, że przy takim, takim zasypie wiśniowym będzie, będzie dobrze. Nie wiem, czy to będzie sztos, na pewno będzie to piwo jako ciekawostka. Mam nadzieję, że je za jakieś parę <laughs> miesięcy już zabutelkuję, także będzie można coś więcej powiedzieć o tym piwie. Teraz największe wyzwanie jest to, żeby to wrzucić przez ten cienki otworek, ale to, to za chwilę. Zaraz zobaczymy, może zrobimy coś takiego. Taki lejek, jejek. O. No. I takie coś może, może pomoże w tym, żeby wsypywanie tych wiśni nie było zbyt upierdliwe. Zrobimy jeszcze degustację. Degustację sesyjnej New England I P A, która była warzona. Kiedy była warzona? Warzenie było trzynastego marca. Dzisiaj jest drugiego maja, Dzień Flagi Narodowej. Czyli to piwo było warzone półtora miesiąca temu. Butelkowane było czwartego kwietnia, czyli w butelkach ma prawie miesiąc. Bardzo mało tych butelek już zostało, bo piwo jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, ale za chwilę Wam o nim powiem więcej. Bateria mi się kończy! Idealnie nie jest, no ale też bez tragedii. Okej.
Gra gitara. No, zdecydowanie lepszą metodą byłoby na pewno zlanie tego piwa na te owoce, ale myślę, że jakoś strasznie to się nie napowietrzyło. Także jeszcze zobaczymy, co z tym piwem będzie za jakieś trzy miesiące. No ja to podejrzewam, że będę musiał <laughs> przewieźć w takiej postaci na, na nowe mieszkanie. Także to będzie piwo z przygodami. No pada.
Pada deszcz?
Trochu.
No widzisz, dobrze, że się myślę.
Krop, krop, krop. Ale się szaro zrobiło. Szaro i pochmurno.
Boże, mi się chce spać.
To w kimonko. Już dziewiętnasta dwadzieścia. Dobra, ja nagram chyba jedną z ostatnich, jak nie ostatnią degustację w tym mieszkaniu. No powiem wam, że jak na New Englanda to jest dosyć klarowne, jest tak delikatnie zamglone. No w sumie pasuje w styl New Englanda, ale zawsze można byłoby się spodziewać, że jednak będzie bardziej, bardziej nieprzezroczyste, bardziej mętne. No ale widać drożdże Coastal Haze troszkę lepiej i trochę szybciej od innych typowych neipkowych drożdży osiadają na dno. Mimo to wygląda całkiem dobrze, przynajmniej w butelce. Och, spróbuję zrobić taką bardzo szybką ocenę sensoryczną. Sensoryczną jaką? Organoleptyczną? Jest coś takiego?
Mnie się pytasz?
No, ciebie. Chyba jest. Sensoryczne i organoleptycznie to chyba połączenie sensoryki takiej z wąchaniem ze smakiem, tak?
Organoleptyka.
Organoleptyka. Organoleptyka. O, takie to wygląda. Jest jaśniutkie, bardzo jaśniutkie. Teraz zrobię coś, co zwykle robią w, w pubach niekoniecznie kraftowych z piwami pszenicznymi, czyli robią takiego wira i dolewają do piwa. Uuu. No kurde, czubate. Cyk. Dzięki temu jest bardziej mętne od tych drożdży, co były na dnie.
Okej, w ogóle co tam, co tam było w tym piwie? Ostatecznie ekstrakt początkowy wyszedł dwanaście przecinek dwa B L G, ekstrakt końcowy cztery i zajmował się tym drożdże Coastal Haze. To jest taki blend do Neipek, jest bardzo podobny do Haze Days, tylko o jeden ton niższy aromat, taki właśnie estrowy, owocowy, ale też jest bardzo przyjemny i jest to godny polecenia blend drożdży, bo to jest chyba blend. Dobra, zasyp na te dwanaście przecinek dwa B L G składał się tak: pilzneński dwa i pół kilograma, pszenica prażona dwieście pięćdziesiąt gramów i płatki owsiane czterysta gramów. No i cała receptura tego była inspirowana piwem Brewdoga i Cloudwater. Z, i to był New England I P A, tylko że ja zrobiłem wersję taką lżejszą, bo oni tam zrobili szesnastkę. Hmm. Chmielenie, bo oczywiście w New Englandach jest to bardzo ważna rzecz, zaraz po drożdżach. Na wyłączenie palnika dwadzieścia pięć gramów mozaika, dwanaście przecinek dwa alfa kwasów. No i powiem Wam, że tutaj goryczka jest wyraźna i wyczuwalna. No, nie chcę Wam powiedzieć, jaka tu jest wartość I B U, no ale tak po smaku można by stwierdzić powiedzmy około trzydziestu. Z czego to wynika? Część na pewno z tego, że następowała izomeryzacja alfa kwasów, które były jeszcze w tej temperaturze powyżej osiemdziesięciu stopni przed tym, jak ta temperatura spadła, jak się to wszystko chłodziło, bo jeszcze właśnie w tych temperaturach przechodzi tej goryczki z chmielu trochę do brzeczki. Ale drugą sprawą mogło być też to, że tutaj w tych butelkach jest troszkę opiłków chmielu, które też wpływają na smak i wydaje się wtedy piwo, że też jest bardziej gorzkie. Jeżeli chodzi o chmielenie na aromat, no to niezmienny duet Citra oraz Mosaic. On był też użyty właśnie w tym klonie tego piwa. No i Citry pięćdziesiąt gramów na dwa dni, Mozaika pięćdziesiąt pięć gramów na dwa dni. No i tutaj zrobiłem też małą modyfikację, dodałem inny, trzeci nowofalowy chmiel, jakim jest chmiel Amarillo, który miał wnieść troszkę bardziej takich aromatów słodkich, kwiatowych, lekko owocowych i go poszło dwadzieścia pięć gramów w sumie, sto trzydzieści gramów chmielu na jedenaście litrów piwa to naprawdę sporo. Cold crash oczywiście trzydniowy w temperaturze trzy stopnie Celsjusza. Jest to dosyć wymagana, wymagany proces, wymagany etap, jeżeli chmielisz naprawdę mocno, bo dzięki temu ten chmiel zbija się na dnie i można go łatwo odfiltrować już do rozlewu. A propos rozlewu, pięćdziesiąt cztery gramy cukru, poziom C O dwa dwa zero. Jest to chyba najbardziej popularny poziom C O dwa, jaki stosuję w swoich piwach. Praktycznie wszystkie I P ki Gazuję na właśnie taki sto pięć C dwa, fesy na jeden osiem, no a jakieś pszenice powiedzmy na dwa cztery. Wszystko zależy też oczywiście od opisu stylu i jakie to nagazowanie jest wymagane. No ale operuję mniej więcej w tych jeden osiem, dwa zero, dwa cztery. Mm. Ok, to by generalnie było wszystko. No, z, cieka-, z ciekawostek P H piwa cztery i pół, czyli nie jest kwaśne. Kolor, jak widać, bardzo jasny. Piana jest drobna, ale utrzymuje się cały czas. Przez cały czas, co tutaj coś gadałem, no to ta piana się utrzymywała. Zapach bardzo drożdżowy, w sensie jest tutaj sporo tych estrów owocowych. No i chmielu też jest naprawdę dużo. W zapachu to piwo jest bardzo fajne. W smaku dominuje chmielowość, smak chmielowy. Są też te smaki drożdżowe, które bardzo fajnie się uzupełniają. No i jest goryczka. Ona nie jest może jakaś turbomocna, nie jest tym bardziej zalegająca, ale jest wyczuwalna.
No.
Co? A, nie, spoko.
Co tam?
Telefon, telefon, telefon.
Byłam na spacerze.
Robię tylko tak. Wchodzę, biorę łyka i mówię, że polecam zrobić taką fajną neipkę. Tutaj na tych drożdżach jeszcze fermentuje mocniejsza wersja tego. Osiemnastka. Taka troszkę imperialna New England I P A. Jestem ciekaw, jak wyjdzie. Jak wyjdzie tak jak to, to będzie. Znaczy, wyjdzie inaczej. Będzie na pewno troszkę inaczej smakować. Ale to się na pewno o tym też dowiecie. Na razie.